Zapraszamy na Puls Świata, Puls Kościoła. Codzienny magazyn portalu deon.pl.
Na 18 dzień października 2025 roku proponujemy temat Apostazja w Polsce, formalność czy duchowy dramat.
Imieniny i wspomnienia liturgiczne. 18 października imieniny obchodzą Bogumiła, Judyta, Julian, René oraz Łukasz. 18 października Kościół katolicki obchodzi w liturgii święto świętego Łukasza, ewangelisty.
Patronem dnia 18 października jest święty Łukasz. Łukasz, patron lekarzy, malarzy i notariuszy, był nawróconym poganinem i wiernym towarzyszem świętego Pawła, któremu towarzyszył aż do męczeńskiej śmierci w Rzymie. Z zawodu lekarz, słynął z wykształcenia i talentu kronikarskiego. Przypisuje mu się autorstwo Ewangelii i dziejów apostolskich, w których zebrał relacje naocznych świadków. To u niego znajdziemy opisy dzieciństwa Jezusa oraz przypowieści o miłosiernym Samarytaninie i synu marnotrawnym. Tradycja mówi, że zmarł w wieku 84 lat, pełen Ducha Świętego.
Apostazja w Polsce? Formalność czy duchowy dramat? Fala apostazji w Polsce rośnie, a Kościół stoi przed wyzwaniem nie tylko formalnym, ale i duchowym. Coraz więcej wiernych domaga się wpisania do ksiąg parafialnych aktu wystąpienia z Kościoła. Jednak procedura nie jest jedynie urzędowym podpisem. To moment, w którym proboszcz musi rozpoznać motywację odchodzącego, podjąć dialog i, jak podkreślają biskupi i teologowie, okazać szacunek nawet w obliczu sprzeciwu. Apostazja nie zawsze oznacza definitywne odejście. Kościół pozostawia drogę powrotu otwartą.
Apostazja, proboszczowie muszą o tym wiedzieć. Artykuł zwraca uwagę, że proboszczowie muszą być świadomi procedury apostazji, ponieważ w Polsce toczą się procesy przeciw parafiom, gdy osoby żądają wpisania do ksiąg parafialnych aktu wystąpienia z kościoła, mimo że nie dopełniły formalnych wymagań. Zgodnie z kościelnymi zasadami postępowania akt apostazji wymaga poinformowania proboszcza, obecności dwóch świadków oraz podpisania dokumentów parafii. Duszpasterz ma obowiązek rozpoznać motywację odchodzącego, czy to rzeczywiste odrzucenie wiary, czy sprzeciw wobec instytucji i podjąć próbę dialogu, nie stosując nacisku ani kar.
Apostazja to nie zawsze koniec.
Apostazja, czyli świadome i dobrowolne odrzucenie wiary i Kościoła, jest grzechem, ale nie musi być końcem duchowej drogi. To akt o najwyższej wadze, który zmienia tożsamość moralną i duchową. Osoba dokonująca apostazji zrywa z Kościołem, ale Kościół nie zrywa z nią, pozostawiając otwartą drogę powrotu. Apostazja często jest zdradą własnego serca i historii życia. Powrót do Kościoła jest możliwy po uznaniu swojego grzechu i wyrażeniu chęci powrotu.
Arcybiskup Grzegorz Ryś o decyzji Dawida Podsiadło. Mamy do czynienia z falą apostazji, która wzbiera. Arcybiskup Grzegorz Ryś w odniesieniu do zapowiedzi apostazji Dawida Podsiadły stwierdził, że mamy do czynienia z nasilającą się falą odejść z Kościoła. Wyraził nadzieję na osobistą rozmowę piosenkarza z proboszczem, podkreślając, że nie chodzi o potępienie, ale o szacunek dla jego decyzji. Zdaniem arcybiskupa edukacja religijna w szkole nie wystarcza do budowania wiary, a Kościołowi brakuje intensywnego zaproszenia młodych do wspólnoty. Jako jedną z przyczyn laicyzacji wskazał klerykalizm.
Józef Augustyn jezuita. Grzechy ludzi Kościoła nie usprawiedliwiają apostazji, ale inspirują takie decyzje. Ojciec Józef Augustyn S.J. podkreśla, że grzechy ludzi Kościoła nie usprawiedliwiają apostazji, lecz mogą inspirować decyzję o odejściu. Apostazja to świadome odrzucenie wiary i formalne wystąpienie z Kościoła, które niesie poważne konsekwencje, między innymi utratę praw kościelnych i dostępu do sakramentów. Motywacje są różnorodne: protest przeciw instytucji, urazy wobec duchownych, konflikty osobiste czy ideologiczne. Augustyn apeluje o pokorę w ocenach. Nie mamy prawa potępiać ani usprawiedliwiać takich wyborów. Reakcja Kościoła powinna być pełna szacunku i delikatności. Przede wszystkim słuchać osoby odchodzącej, pouczyć o skutkach, ale nie narzucać poczucia winy.
Na apostazję konwersja. Apostazja, czyli formalne wystąpienie z Kościoła katolickiego, wymaga osobistego złożenia pisemnego oświadczenia woli u proboszcza. Osoba dokonująca apostazji musi być pełnoletnia, a decyzja musi być podjęta świadomie i dobrowolnie. Proboszcz informuje o konsekwencjach, którymi są między innymi ekskomunika, niemożność przyjmowania sakramentów i utrata prawa do pogrzebu kościelnego. Możliwy jest powrót do wspólnoty Kościoła po złożeniu odpowiedniej prośby.
To był magazyn Puls Świata, Puls Kościoła. Zapraszamy codziennie na platformę YouTube albo na platformę Spotify oraz na kanał radiowy Deon Modlitwa.
Do usłyszenia.